Cześć, dzisiaj przychodzę do Was z filmem, który Wam obiecałam między innymi na Instagramie. A mianowicie opowiem Wam o tym, w jaki sposób robić zakupy w Stanach Zjednoczonych, nie posiadając karty kredytowej i jak je robić w sklepach, które nie wysyłają do Polski. Postaram się Wam to wytłumaczyć jak najbardziej przejrzyście i podam to na swoich przykładach, bo po prostu ostatnio robiłam, pierwszy raz robiłam takie zakupy, to było eksperymentalne totalnie, więc uczyłam się, że tak powiem, sama, sama szukałam informacji w internecie, nie wiedziałam, jak mi to się uda, więc podzielę się z Wami swoim doświadczeniem, ale tak jak ja mówię, to było jednorazowe na razie doświadczenie, na pewno nie ostatnie, halo, jestem kobietą, na pewno jeszcze coś tam kupię. Ale jeżeli ktoś z Was na przykład ma więcej informacji albo częściej takie zakupy robi, co mi tu stoi? Jeżeli ktoś z Was ma większe doświadczenie albo więcej informacji, to jak najbardziej proszę Was, żebyście pisali albo, nie wiem, jakieś sprostowania, albo udzielali dodatkowych informacji na dole w komentarzach. Więc tak, przede wszystkim, jeżeli chc-, dlaczego w ogóle y, cały temat jest poruszany? No dlatego, że nie jest to tajemnicą, że większość marek, które wchodzą ze Stanów do Polski, y, w Polsce mają kosmiczne ceny, na przykład mam tutaj na myśli y, M A C Cosmetics, Bath and Body Works, Victoria's Secret czy y, różne inne sklepy, albo są też to marki, które są w ogóle niedostępne w Polsce w tej chwili, na przykład Forever Forever twenty one, no czy jakieś inne po prostu marki, których w Polsce nie dostaniemy stacjonarnie, ani też na przykład nie dostaniemy przez internet lub, tak jak mówię, są mega drogie. Dodatkowo też w Stanach jest całkiem inna polityka zakupów, e, oprócz tego, że na przykład sklepy mają wyprzedaże, a jak mają wyprzedaże, to są faktycznie kosmiczne wyprzedaże rzędu pięćdziesiąt do siedemdziesięciu procent w dół i do tego jeszcze często można znaleźć różnego rodzaju kody rabatowe, więc jeżeli zastanawiacie się nad zakupem w jakimś sklepie, to zachęcam Was do mm, odpalenia Google i przeszukania jeszcze, czy nie ma jakichś kodów rabatowych. Ja tak zrobiłam i ku mojemu zdziwieniu dostałam jeszcze minus dwadzieścia procent i dostawę gratis. Cały problem tych zakupów w Stanach polega na tym, że większość właśnie tych marek, która jest gdzieś dostępna już w Polsce, nie wysyła do Polski. No to jest dość logiczne, skoro oni mają oddziały w Polsce, to do Polski nie wysyłają. I teraz jak to zrobić, jak to obejść? Tak, przede wszystkim skoro mm, wybieramy sobie jakiś produkt, y, ja akurat zamawiałam świeczki z Bath and Body Works, które mi wyszły o niebo taniej z dostawą i ze wszystkim niż w Polsce, y, bo skorzystałam z ich wyprzedaży i jedna świeczka z dostawą już ze wszystkim wyszła mnie trzydzieści złotych i to są jeszcze takie, których, które w Polsce nie były dostępne. Więc na przykład wybieramy sobie coś, załóżmy na stronie Sephory amerykańskiej, załóżmy.
E, na przykład podkład. O, powiedzmy sobie, że chcemy ten podkład, to jest Nars Sheer Glow, on jest e, niedostępny z tego co wiem w Polsce, może gdzieś tam na Allegro pojedyncze sztuki, ale my chcemy jakiś konkretny kolor kupić i chcemy w Stanach kupić, żeby był on na pewno oryginalny. Więc wybieramy się na stronę tego sklepu danego, na przykład Sephory, i sprawdzamy, y, jakie są opcje zapłaty. No i jeszcze oczywiście sprawdzamy, czy wysyła do Polski. Jeżeli nie wysyła do Polski, no to, to wtedy ruszamy z naszą całą tutaj e, akcją. Sprawdzamy, jaka jest forma zapłaty. E, bardzo dużo sklepów e, oferuje możliwość zapłaty PayPalem i to jest dla nas najlepsza opcja, ale też są sklepy, które nie akceptują PayPala i chyba właśnie Sephora nie akceptuje PayPala, ale akceptuje kartę kredytową. Chyba, ale nie dam sobie ręki tego uciąć. Bath and Body Works akceptuje PayPal. Skoro znajdziemy już, mamy teraz, wyszukujemy, jaki jest rodzaj płatności. Jeżeli nie mamy PayPala, no to nic prostszego, udajemy się na stronę w w w kropka paypal kropka p l, zakładamy bezpłatne konto internetowe. Tam nie trzeba dużo danych podawać, więc się nie bójcie. Owszem, podajemy numer konta bankowego, no ale ja mam PayPala od lat i nic mi się z tym złego nie dzieje, bo PayPal jakby nie ma bezpośredniego dostępu do naszego konta. To działa na zasadzie doładowań, czyli my wchodzimy sobie na PayPala i robimy tam, klikamy dodaj środki i na przykład, że dodajemy dodaj środki błyskawicznie, e, jaką kwotą chcemy to konto doładować, na przykład sto złotych, to nas odsyła do naszego banku, wchodzimy na stronę banku, mamy podany specjalny kod, który wpisujemy w tytule przelewu, mamy tam całe, wiecie, dane do przelewu, to jest chyba tam Blue Media w Sopocie, które pośredniczy w tych błyskawicznych doładowaniach. Doładowujemy sobie tego PayPala, już po kilku minutach mamy na nim pieniążki, czyli środki do zapłaty. Jeżeli nie ma akceptacji PayPala, musimy zapłacić kartą kredytową, a tej karty nie macie, ja na przykład nie mam i nie chcę mieć karty kredytowej, to wtedy też nie jest to problem. Wchodzimy na stronę banku, który oferuje internetowe karty kredytowe. Ja mam kartę kredytową internetową z B Z W B K, bo mam ją podpiętą między innymi do iTunes w moim yy, iPhone, iPhone'ie, no do iTunes ogólnie. Wchodzimy na stronę B Z W B K, kupujemy kartę internetową, ona kosztuje chyba pięć złotych. W ciągu chyba doby dostajemy maila z kartą, normalnie z numerem karty, ze wszystkim tak jakbyśmy dostali fizycznie kartę i musimy tam dokonać tylko jakiejś tam aktywacji, wtedy jeszcze es em esem dostajemy taki specjalny tam kod do przelewów. E, ogólnie to jest bardzo proste, wszystkie instrukcje dostajemy i tak samo tą kartę się doładowuje jak PayPal, czyli wchodzimy, e, dostajemy numer karty i normalnie z naszego konta bankowego doładowujemy ją na przykład za pięćdziesiąt czy za sto złotych i tylko te pieniążki możemy wykorzystać. Ona też w żaden sposób nie ingeruje w nasze konto w Polsce. Jeżeli już mamy tę formę płatności, którą musimy zapłacić, ten, ten środek płatności, czyli albo doładowane konto w PayPalu, albo doładowane konto w doładowane konto takiej wirtualnej karty kredytowej, no albo prawdziwej karty kredytowej, jak chcecie w ten sposób płacić. Wtedy Potrzebna nam jeszcze jedna rzecz. Potrzebny nam jest pośrednik, który wyśle nam, który znajduje się na terenie Stanów, do którego ten towar może przyjść na amerykański adres i który nam wyśle to do Polski. No oczywiście, jeżeli nie mamy, to wchodzi w grę, jeżeli nie mamy znajomych, nie mamy rodziny, nie mamy nikogo, kto nam to wyśle. Ja szukałam firm, które oferują taką wysyłkę do Polski. Jest nie tylko do Polski, jest masa tych firm, są różne. Jedną z starszych firm, która to robi dłużej, jest Polamer i też Wy polecałyście mi Polamer, kiedy pytałam na Facebooku. Jest też strona, właśnie nie wiem, czy ona też nie jest amerykańska, to jest chyba ship, shipping, shipping to czy ship to, ale ona jest dość droga, bo korzysta z kurierów, a nie korzysta ze swojej własnej wysyłki, tak jakby z, nie jest takim wewnętrznym kurierem, że tak powiem, nie ma swojej, swojego sposobu transportu jak Polamer, o tak. Um, I no jest trochę tych stron, jeżeli chcecie, możecie przeszukać. Ja absolutnie nikogo nie polecam, nie stawiam się tutaj za Polamerem, bo widziałam też w internecie złe opinie, więc nie wiem, u mnie było wszystko jak najbardziej ok. Um, teraz co robimy? Wchodzimy na stronę Polamera i zakładamy tam sobie konto. Zakładamy konto, podajemy nasze dane w Polsce, e, imię, nazwisko, e, chyba numer telefonu, maila i to wszystko. I to jest też bezpłatnie cały czas. No i w tym momencie, kiedy założymy to konto, to Polamer nam daje tak jakby nasz adres amerykański. I to mniej więcej jest tak, że mamy imię, nazwisko nasze, numer, to jest jakby nasza nazwa, tak? Czyli podając adres, ja na przykład podawałam Hania Knopińska i miałam tam jakiś numer. E, I do tego jest adres amerykański, czyli po prostu siedzibę magazynu tego Polameru gdzieś w Stanach. W tym momencie mamy już nasz adres w Stanach i pośrednika, czyli kogoś, kto nam to wyśle. Teraz drepczemy do naszej Sephory czy jakiegokolwiek sklepu, dokonujemy normalnego zakupu, szukamy kodów e, rabatowych, żeby jeszcze na końcu wpisać kod rabatowy. Wydaje mi się, że prawie zawsze można coś znaleźć, chociażby właśnie dostawa na terenie Ameryki to jest zawsze kilka dolarów. Wyszukujemy, kupujemy tak jak w każdym sklepie internetowym, klikamy płatność i teraz jak jest PayPal, to nas odsyła jakby z automatu ten sklep do strony PayPala, tam jest tylko czy chcesz zapłacić środkami dostępnymi na koncie PayPal, logujesz się do tego konta, klikasz tak i jest załatwione wszystko z automatu się samo ściąga. Jeżeli z kartą kredytową, no to trzeba podać numer karty kredytowej, ten kod, który jest do przelewów i też wszystko się samo robi. Dostajemy normalnie potwierdzenie na maila. Aha, no i oczywiście podczas tych zakupów podajemy ten nasz wirtualny amerykański adres razem z tym kodem, który nam przypisał, z tym numerem klienta, który nam przypisał Polamer. Zresztą na stronie Polameru też są wszystkie informacje, w jaki sposób za ich pośrednictwem tych zakupów dokonywać. Zrobiliśmy zakupy, dostaliśmy maila, zapłaciliśmy, dostaliśmy maila ze sklepu, że te zakupy są już ok, że tam pewnie je kompletują czy cokolwiek. W tym momencie znowu wracamy na nasze konto do Polameru i wystawiamy tam zlecenie, czyli dajemy im do informacji, że taka paczka w ogóle przyjdzie. Wchodzimy tam w moje paczki, pisze, wpisujemy, od kogo przyjdzie ta paczka. Jeżeli przychodzi kurierem, a dostajemy ze sklepu na przykład informację, że numer nadania paczki to jest taki, taki, tak jak w Polsce, wpisujemy wtedy też numer nadania tej paczki, jeżeli mamy.
I zawartość chyba, i wartość z tego co pamiętam. Nie jestem pewna, ale chyba jest tak. No i to wszystko. I wystawiamy takie zlecenie. No i czekamy. Dostajemy y, oczywiście ze sklepu, tak jak mówię, numer nadania, więc jesteśmy w stanie na przykład na stronie U P S-u amerykańskiego czy jakiejkolwiek innej firmy monitorować też, kiedy do Polameru ta paczka dojdzie. Kiedy ona do tego Polameru dojdzie, wtedy oni mają chyba czterdzieści osiem godzin na wycenę dostawy, kosztów dostawy. I jak my jeszcze to zlecenie wypisujemy dla nich, że ta paczka wyjdzie, y, przyjdzie, to wybieramy, czy chcemy, żeby nam podali koszta dostawy morskiej, czy dostawy e, powietrznej, samolotem. Różnica w cenie między jedną a drugą to jest prawie e, praktycznie sto procent. Tak jak u mnie dostawa drogą morską wyniosłaby trzydzieści dolarów, tak dostawą e, powietrzną wyniosła siedemdziesiąt dolarów. No i to już jest pytanie też do Was, czy Wam się to opłaca i jak w przeliczeniu też to na towar wyjdzie, bo wiecie, czasem jest tak, że to jest tam różnica pięciu złotych na przykład na jednej rzeczy, a czasem jest tak, że Wam się nie spieszy i nie chcecie po prostu dostawy, do, e, dostawy tej szybszej, natomiast e, do mnie szła dostawa ta samolotem, już cały ten proces od złożenia zamówienia w sklepie do dotarcia do mnie to trwało chyba dziesięć dni roboczych, czy dziesięć dni kalendarzowych, natomiast statkiem to chyba idzie od czterech do sześciu tygodni, więc różnica jest znaczna w, do, w szybkości dostawy. No i tak jak mówię, czekamy, aż ta paczka do Polameru dojdzie i dostajemy y, maila z Polameru, że paczka została wyceniona. Wchodzimy na nasze konto i tam mamy podany koszt właśnie y, dostawy tej paczki. Można też na stronie Polameru sprawdzić orientacyjnie, wpisując, jeżeli będziemy wiedzieć, ile to mniej więcej będzie ważyć, jakich mniej więcej będzie wymiarów, to mniej więcej jesteśmy w stanie te koszta oszacować. No i jeżeli akceptujemy daną dostawę, ja akurat na przykład w ostatnim momencie zmieniłam z dostawy morskiej na powietrzną, to poprosiłam ich o zmianę tych kosztów i to tam zmieniliśmy. I znowu klikamy zapłać i w Polamerze już możemy płacić PayPalem, czyli tak samo klikamy zapłać i to nas odsyła na stronę PayPala i tam płacimy środkami dostępnymi. No i to wszystko. I wtedy dostajemy w ciągu chyba dwudziestu czterech godzin, tam mamy śledzenie przesyłki, że jest tam pakowana, nadawana, jest w, w trasie, w tranzycie i tak dalej. Ja podałam, wiem, że wartość chyba paczki do czterdziestu dolarów czy do czterdziestu euro nie podlega, nie podlega, nie podlega dodatkowym opłatom, czyli nie płacimy ani cła, ani V A T u. Natomiast oczywiście, yy, no wiecie, no jaka jest wartość paczki, to Wy wiecie najlepiej i kiedy ta paczka y, trafia na urząd celny, do urzędu celnego, to celnik otwiera tą paczkę i ma tam ze sklepu fakturę, ma rachunek, więc jest w stanie sprawdzić, więc raczej nie należy tu za bardzo chyba kombinować z tymi opłatami i podać faktyczną wartość, jaka jest. Do mnie paczka doszła, na pewno ją ktoś otwierał, bo była zaklejona drugi raz, natomiast ona przyszła, przyniósł ją kurier i nie było ani nic do zapłaty, ani nie było cła do zapłaty, ani nie było V A T u do zapłaty. Więc się bardzo zdziwiłam, bo szykowałam się na to, że będę musiała zapłacić dwadzieścia trzy procent V A T u co najmniej jeszcze od tej wartości, tam chyba sto dolarów było. Tak, i to właściwie wszystko, co Wam e, powinnam wiedzieć, po, co, to właściwie wszystko, co Wam chciałam powiedzieć.
Tak jak mówię, ja tych zakupów dokonywałam raz z bardzo dobrym skutkiem, nie miałam żadnych nieprzyjemności, tak jak mówię, jeszcze mi się poszczęściło, poszczęściło, że nie zapłaciłam ani V A T-u, ani cła, natomiast kiedyś już dostawałam paczki ze Stanów, które w dodatku były prezentami o określonej wartości i musiałam płacić od tych prezentów e, V A T-y. Pamiętam, że płaciłam na poczcie dwadzieścia trzy procent właśnie od paczki, która była e, wartości stu dolarów i ktoś po prostu, kto mi to wysyłał, wpisał, że tam jest sto dolarów i płaciłam, że pamiętam, że płaciłam sześćdziesiąt właśnie czy siedemdziesiąt procent, sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt złotych jeszcze V A T-u. Od tego nie płaciłam cła, ale płaciłam V A T. Jak mówię, możecie w ten sposób dokonywać e, zakupy w dowolnym sklepie w Stanach, obojętnie czy to będzie Sephora, Target, Ulta czy cokolwiek i możecie w ten sposób kupować rzeczy oczywiście, które są całkowicie niedostępne w Polsce albo które są w Polsce w niebotycznych cenach, jak wspomniane wcześniej świeczki. Powiem Wam, że ja już chyba w życiu, ja, ja już chyba chwilowo jestem przesycona tym świeczkomanią, ale nie kupię, nie wyobrażam sobie kupić w Polsce świeczek, bo ile w zeszłym roku była jeszcze jakaś fajna promocja, że duże świece były nawet po dwadzieścia chyba cztery złote na końcu wyprzedaży, to w tym roku cena pięćdziesiąt pięć złotych za świecę, no to to jest kpina, a nie wyprzedaż. E, natomiast tak jak ja mówię, ja trafiłam na wyprzedaż, tam było, zresztą tam są ciągle jakieś promocje i wyprzedaże, e, czy w Bath and Body, czy w innych sklepach. Ja zapłaciłam dziesięć dolarów za świecę na promocji i jeszcze miałam od tego dwadzieścia procent i wysyłkę na terenie Stanów za darmo, więc no różnica w cenie była kolosalna, po prostu jak sobie to przeliczyłam. Można się zawsze zmówić z kimś, z siostrą, z koleżanką czy z kimkolwiek, żeby sobie coś tam zamówić. Można też zamówić e, z kilku miejsc, czyli e, na przykład kupić coś w Sephorze, załóżmy, w Alcie, nie wiem, w Bath and Body Works i wtedy wystawiamy trzy zlecenia, dajemy do, do zrozumienia Polamerowi, że przyjdą trzy paczki i możemy także Polamerowi zlecić przepakowanie i wpakowanie tych trzech paczek do jednego kartonu, ale to chyba też kosztuje dziesięć dolarów czy coś w tym stylu. Nie jest to jakaś kolosalna kwota, ale coś takiego jest. I wiem też, że ogólnie w, w tych tak dostawy jest też ich już, jest też już koszt yy, właśnie usługi. Ja wiem, że ta usługa chyba w te, tego, tej obsługi Polameru wyniosła dziesięć czy piętnaście dolarów, nie była jakaś droga, a to nie wiem, czy nie zależy też jakoś od wielkości czy wartości paczki, bo jak sprawdzałam, jakbym chciała coś tam z Maka zamówić, to wyszło chyba piętnaście dolarów wysyłka czy coś, więc to było w ogóle niedużo. Żeby było śmiesznie, ja mam w Macu w Polsce zniżkę dla wizażystów dwadzieścia procent. I jak sobie poszukałam rzeczy, które bym chciała na przykład kupić w Macu, które mi się kończą czy coś, jakbym je kupiła w Stanach, to miałabym je o połowę taniej niż w Polsce ze zniżką dla wizażystów. To jest masakra, a jeszcze dużo rzeczy, które w ogóle nie są w Polsce dostępne. No niestety, tak to już jest. Także dajcie znać, mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeśli tak, to kciuk w górę. Postarałam się jak najwięcej na dole pozostawiać jakichś linków do tych wszystkich miejsc, jak PayPal, jak B Z W B K, te karty internetowe, jak jak polamer, jak wszystkie inne tego typu sprawy potrzebne przy tych zakupach. Jeszcze raz mówię, pamiętajcie, że to były moje pojedyncze na razie doświadczenia, jedyne, na szczęście udane. Ja nie jestem wszechwiedząca, nie, jeżeli będę potrafiła odpowiedzieć na pytanie wasze, to odpowiem. I to już chyba wszystko. Do następnego razu, hej!